Ok, skoro teorię mamy już za sobą, to co bym chciał, to żebyś zrobił w książce Pazdro zadanie siedem jeden, siedem dwa oraz siedem trzy. W tych zadaniach będzie Ci potrzebna, powiedzmy, taka jedna wskazówka. Jeśli masz na przykład prostą, odcinek czy cokolwiek innego, weźmy na przykład odcinek, zaznaczmy go jako A B, to jeśli na przykład masz tutaj, nie wiem, wstawienie sobie punktu, mm, powiedzmy C, który dzieli ten odcinek na przykład jeden do trzech, to to znaczy, że tutaj odcinek na przykład A C może się równać jeden centymetr, a odcinek C B może się równać na przykład trzy centymetry, a na, albo na przykład pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu metrów, tak? Ty tego nie wiesz, więc to, co jest dobre, żebyś tutaj, w jaki sposób, żebyś podszedł do tego zadania, to jest oznaczenie tych odcinków po prostu na przykład niewiadomymi, czyli x oraz trzy x, tak? I teraz widzisz, że x do trzy x ma się tak jak na przykład właśnie jeden do trzech, tak? Cokolwiek nie podstawisz za x, to będziesz miał stosunek jeden do trzech, nie? dwa do sześciu, trzy do dziewięciu, et cetera. I na przykład, jeśli wiesz, że ten odcinek ma długość powiedzmy czterdziestu centymetrów, no to i musisz wyliczyć, ile na przykład wynosi odcinek A C i C B. No to tutaj zastosowując ten, te niewiadome, możesz wykonać proste równania na zasadzie x plus trzy x równa się czterdzieści, czyli cztery x równa się czterdzieści, czyli x równa się dziesięć, a trzy x równa się trzydzieści. Tak? I już wiesz na podstawie tych informacji, że to jest równe dziesięć, a to jest równe trzydzieści, tak? Czyli nie pięćdziesiąt czy sto pięćdziesiąt, tylko dziesięć i trzydzieści. Czyli w tych zadaniach staraj się wrzucać jakieś niewiadome, tak żeby mniej więcej pokazać te stosunki wzajemne tych odcinków i później staraj się robić właśnie takimi prostymi równaniami, jak robiłeś w funkcji liniowej. I oczywiście te rozwiązania do tych zadań znajdziesz w aplikacji, której link będziesz miał w opisie.